Cześć, nazywam się Krystian Herba, jestem sześciokrotnym rekordzistą Guinnessa w zdobywaniu na rowerze najwyższych budynków na świecie. Spotykamy się przy okazji rajdu turystyki rowerowej Roztocze Bez Granic, a ja opowiem Wam dzisiaj o tym, jak do tych rekordów doszedłem, a w zasadzie co było, zanim pojawiły się rekordy. Muszę się cofnąć wstecz i to dość sporo, ponieważ na rowerze skaczę już dwadzieścia pięć lat. W pierwszych zawodach wystartowałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, mam na myśli zawody w trialu rowerowym. I to był taki moment, kiedy z chłopaka, który do tej pory skakał tylko w Rzeszowie, nagle okazało się, że jestem chłopakiem, który coś znaczy w Polsce, mimo iż kompletnie o tym wcześniej nie wiedział. Pamiętam, że w tych zawodach zająłem trzecie miejsce, a to był mój pierwszy start. Przez kolejne lata startowałem w zawodach bardzo dużo. Przez około jedenaście lat startów mnóstwo razy stałem na podium w różnych zawodach i ogólnopolskich, i międzynarodowych. Zdobyłem kilka medali Mistrzostw Polski, ale po tym czasie brakowało mi czegoś nowego. I zamarzyło mi się zdobycie na rowerze Pałacu Kultury. Pomysł teraz wydawałby mi się dość łatwy, natomiast w tamtym okresie, to był rok dwa tysiące dziewiąty, to zadanie było bardzo trudne. Do tej pory, czy do tego momentu, tylko jeden człowiek w Polsce tego dokonał w czasie niemalże czterdziestu minut. To był Bartek Prochal, zawodnik z Wrocławia. Natomiast mój plan był taki, aby to zrobić przynajmniej o połowę szybciej. Choć samo zdobycie w tamtym momencie dla mnie wydawało się czymś niezwykle trudnym, bo po pierwsze, ja przez całe życie mieszkałem w bloku, który miał dziesięć pięter, a tam do, do pokonania było trzydzieści i to znacznie wyższych niż w bloku mieszkalnym, więc różnica bardzo duża. I druga rzecz, przygotowując się do takiego budynku, nie miałem możliwości jakby sprawdzenia się wcześniej, jak organizm zareaguje, jak rower, czy nie pojawią się jakieś różne sytuacje, z którymi nie będę miał nigdy do czynienia w bloku dziesięciopiętrowym. Ale wyzwania mają to do siebie, że trzeba je podejmować. I to wyzwanie udało się podjąć. Dokładnie dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiątego roku zdobyłem Pałac Kultury w czasie dziewiętnaście minut i piętnaście sekund. Schodów było prawdopodobnie siedemset osiemdziesiąt. Nie liczyłem tych schodów dokładnie, ponieważ wydawało mi się wtedy, że piętra są takie same i ta liczba będzie, jakby wystarczy policzyć ilo-, ilość pięter, pomnożyć ilość pięter razy liczbę schodów i w ten sposób uzyskam odpowiedź, ile ich dokładnie jest. W praktyce okazuje się, że zawsze są po drodze jakieś miejsca, gdzie jest tych schodów inna liczba, dlatego nie wiem dokładnie, ile schodów jest w Pałacu Kultury. I powiem przy okazji Tutaj taką ciekawostkę. W żadnym ze zdobytych ze mnie, osie-, przeze mnie osiemnastu budynkach liczba schodów, którą podawali nam ludzie, którzy tam pracują, zarządcy, nie pokrywała się z tą rzeczywistą. Po Pałacu Kultury zacząłem schody liczyć sam we wszystkich budynkach i zawsze ta liczba była inna niż ta, którą ktoś wcześniej ewentualnie mi podawał. W każdym razie w Pałacu Kultury okazało się, że zainteresowanie tym wyczynem było bardzo duże. To miała być wówczas dla mnie taka jednorazowa akcja. Natomiast pomyślałem sobie wtedy, hmm, może to jest sposób na, <laughs> na rozwijanie się, jakby na dro-, nową drogę w tej mojej sportowej, rowerowej karierze. Więc zacząłem szukać kolejnych budynków, które, budynków, które mógłbym zdobyć. Pomyślałem sobie wtedy, że fajnie by było zdobyć trzy budynki w Polsce, a potem się zobaczy. Pałac Kultury jest najwyższym budynkiem w Polsce, natomiast taras widokowy znajduje się sto czternaście metrów nad ziemią i to wówczas nie był najwyżej położony punkt, jeśli chodzi o budynki w Polsce, do którego można dotrzeć po schodach. Najwyżej położonym punktem był klub fitness znajdujący się na czterdziestym czwartym piętrze hotelu Intercontinental w Warszawie, czyli w zasadzie budynku, który niemalże sąsiaduje z Pałacem Kultury. I w dwa tysiące dziesiątym roku zdobyłem ten budynek. Wyzwanie też nie było łatwe, tutaj było osiemset pięćdziesiąt dziewięć schodów, ale wydarzenie to miało miejsce w styczniu, kiedy było bardzo zimno. Był, była, wtedy jeszcze była zima, był śnieg, był mróz, a ja startowałem na zewnątrz. W dodatku e, wydarzenie transmitowało Dzień Dobry T V N e, na żywo, więc musieliśmy czekać na wejście. Na to wejście czekaliśmy kilka minut, gdzie ja stałem w krótkim rękawku i krótkich spodenkach na zewnątrz, więc to zdecydowanie nie ułatwiało sprawy, zwłaszcza że wcześniej troszkę się rozgrzałem, a tutaj nagle stałem na mrozie. Zdobyłem Intercontinental w czasie dwadzieścia sześć minut i dziewięć sekund. Natomiast kilka lat później, już w trakcie treningów, ponieważ zaprzyjaźniłem się z zarządcami tego, tego, tego hotelu, kilka lat później poprawiłem ten rekord o prawie osiem minut, bodajże osiemnaście minut i dwadzieścia siedem sekund. To był taki mój rekord z treningu. Po Pałacu Kultury i, i Interkontynentalu przyszedł czas na kolejny budynek, tym razem budynek zdobyty trochę na raty. Był to budynek biurowiec Altus w Katowicach. On składał się z trzech skrzydeł, dwa z nich mnie interesowały, jedno skrzydło miało szesnaście pięter, drugie trzydzieści. Łączna liczba schodów gdzieś w okolicach dziewięciuset, nie pamiętam już dokładnie. W każdym razie plan zakładał zdobycie najpierw tego niższego skrzydła, zjechanie windą na parter i zdobycie wyższego. To się udało, więc mój plan zdobycia trzech budynków w Polsce został zrealizowany.
Jak się udało zdobyć budynki w Polsce, stwierdziłem, że to jest ten moment, kiedy trzeba spróbować zdobyć trochę wyższe budynki w Europie. W ten sposób zdobyłem najpierw Millennium Tower w Wiedniu, budynek, który był najwyższym budynkiem w Austrii, czterdzieści osiem pięter, osiemset osiemnaście schodów, w czasie nieco ponad osiemnaście minut. Później zdobyłem najwyższy hotel w Europie, Grand Hotel Bali w Hiszpanii, pięćdziesiąt dwa piętra, dziewięćset dwadzieścia jeden schodów, czas bodajże dziewiętnaście minut i dwadzieścia siedem sekund. Później budynek, który, w którym wówczas najwyższe piętro było najwyżej położonym punktem w Europie, to był biurowiec Messeturm we Frankfurcie nad Menem. Sam budynek mierzył ponad dwieście sześćdziesiąt metrów wysokości, sześćdziesiąt bodajże dwa piętra, już nawet nie pamiętam, dwa tysiące jedenasty rok. Tutaj schodów miało być tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery, po przeliczeniu okazało się, że jest ich tysiąc dwieście dwanaście. Pamiętam, że założyłem się wówczas z moją ówczesną dziewczyną, później żoną Natalią, o to, że zrobię to w czasie poniżej dwudziestu sześciu minut. Niestety byłem trochę przeziębiony i zabrakło mi dziewięciu sekund, ale to i tak był dobry czas. Pamiętam trudność, jaka tam była, jaka, jaka, jaką, jaką napotkałem po drodze, to była temperatura, ponieważ ciepłe powietrze zawsze ucieka do góry. Klatki schodowe często nie są wentylowane albo wentylowane są bardzo słabo, ponieważ na co dzień i tak nikt z nich nie korzysta. Temperatura od pięćdziesiątego piętra była tak wysoka, że osoby, które nawet nie uprawiały żadnego sportu w danym momencie, a tylko tam stały, po, po ich skroniach zaczynał spływać pot, więc to na pewno było ponad trzydzieści stopni. I to wówczas było dla mnie naprawdę trudne i męczące. Na szczęście udało się. No i skoro zdobyłem budynki w Polsce i te powiedzmy wówczas najwyższe w Europie, postanowiłem pójść troszkę dalej na inny kontynent. Mój pierwszy wybór padł na Dubaj i Rose Rayhan by Rotana, budynek, który był wówczas najwyższym hotelem na świecie. Mierzył trzysta trzydzieści trzy metry wysokości, więc to była już naprawdę ogromna konstrukcja. Sam Dubaj wówczas był miejscem też bardzo trudnym do odwiedzenia, ponieważ wizy wydawała ambasada w Berlinie. Nie było możliwości załatwienia wiz w Polsce. Na szczęście z tym pomogli nam zarządcy tego hotelu. Też podróż do Dubaju nie była prosta, ponieważ żadna linia lotnicza nie latała bezpośrednio z Polski do Emiratów. Ale wyzwania od tego są, żeby je pokonywać, <laughs> więc udało się zebrać środki na to wydarzenie. Udało się do, dogadać czy wynegocjować z budynkiem pobyt dla całej ekipy, która wówczas liczyła dziewięć osób. Nie ukrywam, że byli tam również turyści, ponieważ skoro już dostaliśmy ten pobyt za darmo, to postanowiliśmy go troszeczkę bardziej wykorzystać. Ale te osoby summa summarum bardzo się na miejscu też przydały. Lecieliśmy liniami tureckimi.
Z przesiadką w Stambule. Kiedy przylecieliśmy na miejsce, okazało się, że brakuje tylko jednego bagażu. Niestety tylko, ale również aż, ponieważ tym bagażem był, był case, w którym miałem rowery. Przylecieliśmy więc na miejsce, a ja nie miałem na czym skakać. Ale takie rzeczy się zdarzają, więc nie ma powodu do stresu, wystarczy poczekać parę godzin, rowery się znajdą. Niestety nie znalazły się ani na następny dzień, ani na następny dzień. I dopiero trzeciego dnia, kiedy już no, sytuacja była mocno nerwowa, te rowery w środku nocy się pojawiły. Pamiętam, że dotarły bodajże o czwartej rano. Ja do piątej rano udało mi się je poskręcać. Natomiast o szóstej rano mieliśmy już sesję zdjęciową, która była przełożona z dnia wcześniej. No, nie było roweru, więc nie było możliwości jej przeprowadzenia. A o godzinie jedenastej mieliśmy już konferencję prasową z udziałem wielu naprawdę dziennikarzy, łącznie z przedstawicielem rodziny królewskiej, więc to było naprawdę spore wydarzenie. I tutaj generalnie pobyt w, w tym hotelu był dla nas bardzo ciekawym i zupełnie innym od europejskich doświadczeniem. Mianowicie spotkaliśmy się tam z ogromnym szacunkiem do, do turystów, do, do nas. Osoby, które pracowały w restauracji, miały wcześniej przygotowane nasze zdjęcia z imionami i uczyły się naszych imion na pamięć, żeby witać nas po imieniu, więc to było coś, z czym nigdy wcześniej żeśmy się nie spotkali, ani w zasadzie też nigdy później, więc było naprawdę dla nas to bardzo miłe. Sama organizacja wydarzenia była niesamowicie profesjonalna. Oczywiście trening, jakby ta strona sportowa była po mojej stronie, natomiast strona medialna, która również jest bardzo istotna, leżała po stronie hotelu, więc zatrudniona została osoba, która przez dwa miesiące pracowała wyłącznie nad tym, żeby podczas imprezy znalazło się na miejscu jak najwięcej dziennikarzy. Mieliśmy też dla mnie dość zabawne doświadczenie z polską ambasadą, mianowicie oczywiście wysłaliśmy pewne zaproszenie wówczas mailowe do ambasady, że taki i taki człowiek będzie skakał na rowerze po schodach, chce pobić rekord Guinnessa i jakby ktoś mógł przyjechać, to by było bardzo fajnie. Co prawda bez odzewu, natomiast kiedy już przyszedł ten dzień bicia rekordu, przyjechała pani z ambasady zobaczyć, co się dzieje. Jak zobaczyła, co się dzieje, to godzinę później z Abu Dhabi przyjechał ambasador, <laughs> więc, więc to było też miłe dla nas. Udało się zdobyć ten budynek. Oprawa była niesamowita. Na dachu, który znajdował się pod taką białą kopułą, był telewizor, na którym całe wydarzenie było transmitowane na żywo. Na wszystkich siedemdziesięciu ponad piętrach były kamery, które, z których sygnał był transmitowany, więc to też była spora inwestycja dla hotelu. Dziennikarzy naprawdę bardzo dużo, jakieś balony, konfetti i tak dalej.
No naprawdę super to wyszło, udało się zdobyć, zdobyć ten hotel. Udało się pobić rekord Guinnessa, niestety oficjalnie certyfikatu za to wydarzenie nigdy nie dostałem, dlatego że wówczas, aby pobić ten rekord, musiałem wysłać do Guinnessa zeznania świadków. Do tej pory to działa, natomiast wówczas poprosiłem tego naszego pana ambasadora, żeby nam takie oświadczenie krótkie napisał, żebyśmy to mogli wysłać do Guinnessa. Niestety zajęło mu to trzy miesiące i w międzyczasie ktoś mój rekord pobił, więc w zasadzie było po frytkach. Pobił, ja pokonałem w Dubaju dwa tysiące czterdzieści schodów, mój rekord został wówczas pobity o dwanaście, czyli w zasadzie o jedno pół piętro. Różnica totalnie niewielka, ale wystarczająca. Dlatego rok później postanowiłem poprawić ten rekord, ale tak już konkretniej o siedemset schodów w budynku Shanghai World Financial Center. I to była wspinaczka, którą chyba wspominam najmilej, z tego względu, że w, jak we wszystkich klatkach schodowych jest naprawdę duszno, tam było ok, tam było naprawdę dużo powietrza. Miałem też chyba bardzo dobry dzień, bo naprawdę takie poczucie, że lekko to idzie. To był bodajże siedemnastego marca dwa tysiące trzynastego roku. Budynek mierzył czterysta dziewięćdziesiąt dwa metry wysokości. W momencie, kiedy go zdobywałem, licząc jego całkowitą wysokość, był, był numerem dwa lub trzy na świecie, ale miał najwyżej na świecie umiejscowiony taras widokowy, czterysta siedemdziesiąt cztery metry nad ziemią. W dodatku ja skakałem z piętra minus jeden, nie dlatego, że chciałem, ale dlatego, że y, liczba schodów miała wynosić dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery i ktoś się pomylił o dwadzieścia siedem w tym, w tych <laughs> obliczeniach i tym razem. Y, dlatego po starcie tym oficjalnym zjechałem na rowerze jedno piętro w dół i dopiero z tego miejsca y, do, do, do poziomu powiedzmy minus jeden i, i dopiero z tego miejsca y, skakałem na szczyt. Y, wyłączony był cały taras widokowy, który jest ogromną atrakcją Szanghaju w trakcie tego wydarzenia. Mieliśmy troszeczkę pecha, bo z tego tarasu jest przepiękny widok na, na dzielnicę biznesową Szanghaju i w zasadzie na cały Szanghaj. Natomiast akurat tego dnia były chmury, które były mniej więcej na wysokości pięciuset metrów, czyli zasłaniały cały ten widok. Za oknem było widać jedynie białe mleko i nic więcej. Godzina dwadzieścia jeden, tyle trwało całe wyzwanie, to był bardzo dobry czas. W dodatku miałem jeszcze zapaść sił na szczycie, żeby zrobić takie salto przez kierownicę. Od tej pory też starałem się to salto robić w każdym innym miejscu, gdzie, gdzie zdobywałem budynek bądź pobijałem rekord. Wtedy też sobie tak pomyślałem, że będę starał się ten rekord poprawiać w każdego roku, więc w kolejnym roku udało się nam zdobyć zgodę na zdobycie budynku Taipei sto jeden na Tajwanie, budynku, który był kiedyś najwyższym budynkiem na świecie, pięćset dziewięć metrów wysokości.
Bardzo ciekawa konstrukcja, bo budynek został postawiony w miejscu, gdzie występują trzęsienia ziemi niemalże codziennie. Wewnątrz znajduje się potężna, ważąca sześćset sześćdziesiąt ton kula na specjalnych amortyzatorach, która w razie bardzo mocnego wiatru bądź trzęsienia ziemi wychyla się w przeciwną stronę niż budynek i w ten sposób te wahania budynku są amortyzowane. Budynek był technicznie bardzo trudny, ponieważ pierwszych siedem pięter było jeszcze ok, schody miały około dziewiętnaście, osiemnaście i pół, dziewiętnaście centymetrów wysokości, czyli wysokość wystarczającą, żeby pobijać rekord Guinnessa. Natomiast od ósmego piętra schody były wyższe. Dodatkowo ja w tym budynku musiałem go pokonać, musiałem pokonać więcej schodów niż, niż jeden raz ze startu do mety. Dlatego po, po bodajże sześćdziesięciu sześciu piętrach zjeżdżałem windą na parter i skakałem dopiero na szczyt. Łącznie ponad trzy tysiące sto schodów, trzy tysiące sto trzydzieści dziewięć bodajże, czyli dość dużo, dwie godziny dwanaście minut. Na szczęście się udało, piękny widok z dachu, więc było naprawdę wspaniale. Bardzo miło wspominam również wspinaczkę, która miała miejsce rok później, czyli w Australii, w Melbourne, gdzie pokonałem budynek Eureka Tower. Tu też taka ciekawostka. Na dwa tygodnie przed wylotem zostałem poproszony o polisę ubezpieczeniową na dwadzieścia milionów dolarów australijskich, czyli około sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Kompletnie nie było szansy kupić takiej polisy w Polsce, poza tym byłaby znacznie droższa niż nasz cały budżet na tą imprezę, w zasadzie dwukrotnie ponad droższa, więc nie wchodziło to w grę, dlatego kupiłem polisę na sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, zeskanowałem ją, dopisałem w odpowiednich miejscach trzy zera, przetłumaczyliśmy ją na język angielski i wysłali do Australii. Na szczęście Australijczycy się nie zor-, nie zorientowali, zresztą też nie bardzo mieli możliwości sprawdzenia, czy ta polisa jest prawdziwa, czy nie, ale zaufali nam i dzięki temu tylko udało się wejść do tego budynku i pobić w nim rekord. Bardzo trudnym wyzwaniem, chyba najtrudniejszym, które, które, które mi się udało zrealizować, było zdobycie budynku Willis Tower w Chicago. Budynek, który również kiedyś był najwyższym budynkiem na świecie. Bardzo wysokie schody, bo schody wewnątrz miały ponad dwadzieścia jeden centymetrów, co się nie zdarza w innych budynkach. Całe bicie rekordu zajęło ponad trzy godziny. Byłem po tym wyzwaniu totalnie wyczerpany i fizycznie, i psychicznie. Do tego stopnia, że w kolejnym roku nie zdobyłem żadnego budynku. Ale później doszedłem do siebie i udało mi się ustanowić oficjalny rekord Ukrainy, zdobywając najwyższy budynek na Ukrainie. Też naj-, zdobyłem najwyższe budynki w Czechach, Estonii, a także po raz kolejny pobiłem rekord Guinnessa, pokonując Park in Berlin. Jeden z najwyższych budynków w Niemczech, najwyższy w Berlinie. Pokonałem go Bodajże siedem razy, <laughs> ponieważ ta liczba schodów, którą musiałem pokonać, no, tego wymagała. No, za każdym razem zjeżdżałem windą na rowerze, oczywiście utrzymując równowagę na rowerze. Ponad trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt schodów, dwie godziny i cztery minuty i to jest mój aktualnie e, najlepszy rekord, jeśli chodzi o ilość schodów zdobytych na rowerze. Bardzo też się cieszyłem w ubiegłym roku ze zdobycia najwyższego budynku w Estonii, ponieważ trzydziestopiętrowy budynek pokonałem w czasie poniżej dziewięciu minut, co było najszybszą wspinaczką rowerową w historii trialu rowerowego. Moje plany oczywiście wciąż są. Chcę zdobyć najwyższe budynki w Korei, ale też wiele innych. Ile z nich uda się zdobyć? Zobaczymy.